Siemanko ludziska, tutaj draketuber i to drugi już poradnik z FIFA Ultimate Team. No to co? E, pokażę wam, jak zarobić jeszcze na e, piłkarzach srebrnych. Ustawiamy sobie e, w domu aukcji e, poziom srebrny. Cena maksymalna tak gdzieś około pięciuset. Liga dowolna, albo jak chcecie to Barclays, albo Npower Champ, albo jeszcze Liga B B, B B V A. E, co tu mamy? No i szukamy dobrych piłkarzy mm, z tempem. Na przykład Borja Garcia, tutaj widzicie za czterysta, jego można na pewno podbić. On chodzi około dwóch tysięcy, gdyż już go kiedyś kupowałem i fajnie na nim zarobiłem nawet. Mm. Campbell. Oj, to jest piłkarz pod słabą formację ten akurat, ale na nim na pewno można zarobić, więc jego na pewno trzeba podbić. Aha, mam już maksymalną... Mhm. E, niestety mam już maksymalną listę obserwowanych piłkarzy, więc e, nie mogę go podbić. No ale tutaj widzicie też, o, dużo sprzedaję różnych innych kart, tak widzicie z poprzedniego odcinka, brązowe kontrakty, nawet za dwieście pięćdziesiąt się sprzedał. E, no karty jakieś tam obserwuję, tak. O właśnie, mam tutaj tego Borja Garcia. I co robimy w takim wypadku? Patrzymy z, z jakiego on jest klubu, R M Castilla z Ligi Adelante, to nie jest Real Madryt, <laughs> więc e, R M Castilla, mm, prawy pomocnik. To można jeszcze ustawić. Hiszpan. No i szukamy tego piłkarza. Akurat nie ma go pod tą formację. To zobaczymy pod inną. Widzicie, cztery tysiące, tysiąc dwieście, więc to nie jest naprawdę duży zarobek, prawda? Ale no zawsze jakiś jest. No to widzicie, możemy go za to tysiąc pięćset wystawić spokojnie. No i e, jeszcze wam pokażę, na jakich piłkarzach się bardzo opłaca zarabiać. Ja osobiście zarabiam na Delfoneso, Delfonso, nie wiem jak to się czyta. To jest mało ważne. Mhm. Widzicie, ten piłkarz, no to jest po prostu, to jest po prostu masakra. Jeżeli chcecie go do swojego srebrnego, e, nie wiem, klubu, zespołu, to bardzo wam e, go polecam, jest naprawdę bardzo dobry. No ale ch-, bardziej tutaj teraz chodzi o zarabianie, więc szukamy jak najtańszego. E, od dwóch tysięcy ośmiuset albo od trzech tysięcy już powinien zacząć. Od dwóch tysięcy ośmiuset jeszcze nie ma, chyba od trzech tysięcy dopiero.
O, widzimy, mamy dwóch. E, pod dobrą formację. O, trzech mamy nawet. O, po trzy pięć dwa bardzo dobra formacja. Za trzy tysiące na pewno się sprzeda drożej. No i, no i tyle, nie? E, jeszcze dobrych piłkarzy, jakich znam, to ze Spursu, ale to już trzeba mieć dużo pieniędzy. E, środkowego obrońcę. Mhm. I szukamy. O, e, Koker, nie wiem, jak to się czyta, ale widzicie, po ile on chodzi. To jest naprawdę mnóstwo. Mój kolega miał e, takie szczęście, że udało mu się go zgarnąć za trzy tysiące, więc zarobił widzicie ile. No ale to też trzeba mm, po prostu wiedzieć, na jakich piłkarzy zarabiać i o której godzinie. Ja polecam wam w nocy, gdyż jest wtedy bardzo mało osób i łatwiej jest znaleźć dobrych piłkarzy. No i polecam kupowanie oczywiście z Barclays Premier League, Empower Champ i nie wiem, Liga pierwsza francuska, z Bundesligi i z Ligi B B V A. No i co z tego? No i co? E, to chyba było na tyle. Widzicie, karty ładne z poprzedniego odcinka się sprzedają. Tutaj Friederichs jakiś mi się następny trafił po nagraniu. Widzicie, za dwa tysiące go już sprzedałem. To jakiś Colin. Dobry piłkarz z obroną i główkami. No i tyle. No to co? E, trzymajcie się, do następnego odcinka. Żegna się z wami Draketuber. Nara.